Falownik, inwerter fotowoltaiczny SolarEdge. To jest akurat wersja trójfazowa S E siedem K, czyli siedem tysięcy watów, siedem kilowatów. W starszych modelach, czyli taki jak ten, jest wyświetlacz. W nowszych zrezygnowano z wyświetlacza. Podobno się psuł. Był najbardziej awaryjny. Nie można było zostawiać falownika przy bardzo dużych ujemnych temperaturach ze względu właśnie na wyświetlacz. Na wyświetlaczu mamy tak: napięcie, które jest na w sieci, napięcie na stringu, czyli na panelach, i moc, którą w tym momencie oddaję. Patrząc pod spód, mamy tak: wejście do sieci energetycznej, Ethernet, można korzystać z Wi-Fi, C O M, który jest u mnie nieużywany, włączenie, wyłączenie falownika i wejście dwa razy, dwa stringi można wpiąć na panele fotowoltaiczne. One akurat są zmostkowane, także. Bo ciekawą sprawą są te kontrolki. No zielony, czyli że działa dobrze. To drugie, komunikacja z modułami. To jest ciekawostka i to jest SolarEdge jakby wyróżnik. On współpracuje z optymalizatorami własnymi.